Kiedyś to było nie to co teraz. To były czasy żyć nie umierać. Mało się spało, dużo się działo i było miło. Ach, kiedyś to było. Miło powspominać, a opowiadać wstyd. Już nie wróci to, co przeminęło. Co przeżyliśmy, nam nie zabierze nikt. Nasza przeszłość pozostanie w nas. Lepiej jest żałować, że coś się zrobiło, niż gdybać, a jakby to było. Czas nie stoi w miejscu.
A co ty mi rozkazujesz? A co się udzielasz? Funkcjonariuszu, pytał się ktoś o zdanie? Zezwoli ci się ktoś odzywać?
Ja Hammera złożyłem. Zapierdalać na komendę i odkładam Hammera.
Stój, pajacu! Już!
Nie bądź jak własny cień, do odważnych przecież należy świat.
Zrywamy negocjacje.
Pierdalam na perm wakacje.
Dobra, kurwa, nie drzyj się, nie poczuwaj się tak flow, ja pierdolę!
Ale chłopie, nie wiem, Ale ty nie rozumiesz podstawowych.
Ale kurwa, nie słyszę, jak każdy gada, kurwa!
Kiedyś to było nie to co teraz. To były czasy żyć nie umierać. Mało się spało, dużo się działo, chwilą się żyło.
To jest się.
Gówno nie, każdy mi to gówno, naprawdę. Cholera! Mi to gównem jebie.
Szefie!
Zamknij pizdę, nie płacz. Zamknij pizdę i nie płacz, kastracie pierdolony. Nikt sobie trans nie dawał.
Ty śmieciu jebany, co...
Kiedyś to było nie to co teraz. To były czasy żyć.
Dobra, spakani ty pierdolony leżysz tam leżysz. Zamknij mordę, kurwa, WTF, ja tego...
Gadał mi, że dostanę perma za...
Czy nie rozumiesz jednej rzeczy, że was tu kurwa przywiozłem, bo was rozjebaliśmy do i nie działają kajdanki.
To tak jak są były z nami chyba, nie?
Dostaniecie przekopę na konwoju.
Dobra,
Chyba, nie? Dobrze mi się wydaje. Ta, bo ty wyjebałeś tą tubę. Nie, nie tubę. No kurwa.
Poprawić swoje zachowanie, szefie, ale się nie jak tak 02 będzie robić.
Jak się nie da, kurwa? Wszystko się da.
Failure RP.
Mogę wam coś zarapować?
Nie, wypij.
Ja byłem tutaj, a tu, a twoja stara była w burdelu i się dymała jak róg. Ej.